Dawaj ładowarę i go zaraz wytargamy go. Czekaj, czekaj, tamta ładowarka jest zrobiona w końcu?
No zrobiona, teraz tam paliwo gdzieś jakieś się odkręca, czy jak?
Nie jest. A jest zrobiona. Czekaj.
Bez, bez kierowania?
Cześć. Andrzej, podnieś to coś. Samochodem można chodzić. Samochodem może chodzić. Nie, nie zahaczyć. Dobra, jedź.
Będzie ciasno.
No, no.
Nie ma tak świeże powietrze.
Tak jest.
Będzie miał czym oddychać ciągnik i człowiek.
Gdzie on ma ten? Oliwa to tam, u góry, kurwa, ciekawe czy tam jest.
Ale jaki tu pójdzie olej?
Nie wiem. Stary od frytek. Czekaj, co tu jest grane? Który to zbiornik?
Tak jakby oleju hydraulika nie było za bardzo. Ile tam szybek jest? Widać?
To jest tam pozapinane wszędzie.
Jest chyba. Czekaj, puść mnie, nie
Nie, bo ruszysz i pojedziesz, nie, za, nie zatrzymasz go, zobacz.
Się zatrzyma.
Gdzie się zatrzymasz? No,
Dobra.
Czekaj! Zaraz zadam przeleju kilowowi. <laughs> Uwaga! Czekaj! Coś słabo mi sprzęgla, nie? Dobra!
Znowu z wędką Maciek na mnie, na tego haka latasz, cholera. Dobrze chodzi. Ty, te biegi to on tak przyciągał zawsze, tamten też to mieliśmy. On musi się skrzynia biegów nagrzać. Mati, chcesz się przejechać? <laughs>
Ale ma te, te biegi ma te, raz, dwa, trzy.
No tu ma te stosowe, te...
No. Nie no, tamte ma, tamte ma na sprzęgło, ale te bez sprzęgła się włączało później podczas jazdy.
No to te podczas jazdy masz.
No. One same przeskakiwały.
Tu na luzie. Te później przerzucasz na tym, nie?
No, podczas jazdy można było bez sprzęgła.
No.
Raz, dwa, trzy.
Ty, czekaj, jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Czekaj, bo to jest tak. On miał tak i ma jeszcze jeden. Właśnie ja nie pamiętam, jak to dokładnie było.
Nie, no było tak. Włączałeś bieg tamten, nie?
Tu masz całkiem na luzie, właśnie nie wiem, na którym to się włącza.
Tamten.
Czekaj.
Tamtym włączałeś bieg. Jedynkę tam przykładowo, nie?
Czekaj, bo tu są dwa położenia jeszcze. To trzeba do Łukasza Rolnika. On tu jest. Po prostu...
No,
No.
oj, teraz.
Oj, może to sprzęgło źle tu przesuwa. Dobra. Jedzie wpierod! Ja twoją mać!
Zobacz, zobacz, biegnie.
Co? Tak, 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 nie.
Chodź, ty teraz pojeździ. Zobaczmy.
Do worka zajrzyj.
No.
Do worka zajrzyj.
Nie, bo tu wodę wywalało. Nie ma wody. Idź, przewieź Mateusza. Czekaj, bo zaraz paliwa nie będzie. Bardzo przyjemnie. Ciekawe jak będzie dalej. <laughs> To musi trzeba wcisnąć sprzęgło, żeby mu zacząć bić. Dobra, ja siadam, no.
Dobrze, że odpalił, bo to wiesz, porozbierane było wszystko, kupę czasu stało. Ale odpalił, chyba będzie chodził już teraz.
No ale z kilku silników jest jeden zrobiony.
Co?
Z kilku silników jeden.
No ta, nie, to jest dwóch jeden, nie? Blok jest tego starego, co mieliśmy, a, a cała reszta... Nie, ale tłoki były do, dokupione częściowo, bo tam były też takie namieszane jakieś... I na... Czekaj, tuleje też chyba były jakieś coś wymieniane, już teraz nie pamiętam. No był tak zrobiony, żeby to w miarę funkcjonowało.
A pompa wtryskowa?
Pompa się została ta, co była.
Nic nie było robione.
I wtryski też nic nie było robione. No ale ładnie chodzi. Na początku zakopcił, odpalił, ale one chyba tak mają. To jest trochę ruski sprzęt, on trochę inaczej.
No ale on nie był tam gdzieś olejem zalewany, żeby przy składaniu?
Nie no, to było olejem, to wszystko po kolei składaliśmy, było zalewane, było robione, nie?
No to to wszystko, to wszystko musiało się przepalić. Wszystkie.
No, no to tak nie do, nie do końca.
Aha. <laughs>
One zobacz na filmach, one jak jest zimno i to to ciężko palą. Ogólnie. Dlatego on ma odłączanie tej, tej, tej całej hydrauliki skrzyni biegów, bo możesz go odpalać i rozłączasz, tylko odpalasz sam silnik, nie? A dopiero później, jak pochodzi chwilę, zapinasz skrzynię biegów i, i ten, całą tą hydraulikę.
Żeby było jak najlżej.
Żeby było jak najlżej odpalić, nie?
A tak jak on jeździ, to jak on prędkość może osiągnąć na najwyższych No to dosyć szybko.
One jechały chyba czterdzieści na godzinę, albo... No, albo nawet szybciej.
I to będzie planowane coś do niego do, w pole przyczepić, żeby...
Nie, w pole to chyba nie, nie za bardzo. <laughs> Można by było tam zrobić jakąś próbę z czymś, ale to tak, to jest bardzo toporne do pracy, trzeba powiedzieć tak.
Ale nie, bo tutaj są inne. To jedynie... Ale tutaj nad nie ma chyba zaczepu, żeby jakąś przyczepę przyciągnąć, nie?
Słuchaj, one miały jakieś zaczepy. Miały jakieś zaczepy, on jest niekompletny, nie?
Takie trochę są niepraktyczne te ciągniki, jeśli chodzi o obsługę, jeśli przyrządy jakieś przy, przy, przyczepianie przyczep.
No,
Zwy, taki każdy zwykły ciągnik to, to bardziej uniwersalny jest. Co nie podczepisz, to pojedziesz.
słuchaj, komfort pracy między takim ciągnikiem a tym Kirowem to jest przepaść. Przepaść. No, no należy pamiętać jedno, że to jest ciągnik z lat, konstrukcja lat sześćdziesiątych, nie? Także tu nie spodziewajmy się cudów. No to wtedy na tamte czasy to był bardzo wielki, największy, chyba jednym z największych ciągników na świecie w tym czasie, nie? W latach sześćdziesiątych. Nie wiem, bo tak się nigdy nie zagłębiałem. Nie no, ten Big Boot amerykański był dużo większy, nie?
No ale w latach sześćdziesiątych, kiedy jeszcze większość u nas bazowała na koniach i wozach, to to, to było <laughs> jakaś futurystyczna maszyna.
No tak, no a tutaj to już... On miał chyba dwieście siedemdziesiąt czy dwieście osiemdziesiąt koni, no to był bardzo mocny stosunkowo ciągnik w tym czasie, nie? On wtedy wyglądał troszkę inaczej, ale konstrukcja pozostała skrzyni biegów, to wszystko jest z tamtych lat. Także wiesz. <laughs> Ważne, że chodzi, teraz, teraz case do, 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 do robienia. Też będziemy chyba składać z dwóch silników jeden. Mamy silnik kupiony taki, który miał tam pokazane kopyto, że tak powiem, i będziemy chyba z dwóch jeden. Także to chyba na przyszły tydzień. Pracę przy silniku. Nieduże pieniądze daliśmy za silnik, a teraz, teraz trzeba poskładać, wydostaniemy z niego tuleje. Jeśli będą dobre, bo jeśli nie, to trzeba kupić nowe. To gdzieś wpadli? Nie, myślałem, gdzieś wpadli, bo to tak wychotało. <laughs> Kiedy pies zaszczekał.
No, pies zaszczekał.
Porządek trzeba zrobić, przywieziemy ten drugi silnik i jak się uda, to zrobimy dwóch jeden, a jak nie, to trzeba kupić tuleje, tłoki, wszystko nowe i już. Tylko że może, może lepiej je założyć yy, yy, stare, dobre, to mają ranty jednak. Jednak to jest przy dużo troszkę, wiesz. No dobra, na przyszły tydzień będzie praca. No, poskładamy, porobimy. Wszystkie były sprawdzone. Co ciekawe, tu jest rozebrane, wszystko tu bałagan, ale to trzeba powiedzieć porządek. Intercooler jest uszkodzony.
Teraz to jej sam przerzucić biegnie.
Była, nie była ciężko pierwsza. Tylko odbił, żeby zamelki. Ciągnie na dobra, teraz się obróci, trzeba zrobić. No tak to dobrze chodzi, nie?
No.
No, to tak lekko chodzi, nie?
To dwa silniki jest, nie?
Tak się lubię zakręcać. Jak stara kobyła. Uważaj.
Ciężko jest coś przerzucić teraz. Przykładowo na tą dwójkę nie będę przerzucał, bo bo on szybka bardzo.
Dobra, nie, nie. Kupi od patrola, bo to żółte, tam tam dla nas patrola została. Ty, tylko chrzampy.
Trzeba znowu zarzucić, kurwa.
Czekaj, bo chyba ciągnie. O, masz. Teraz to.
Sprzęgło mi się
Ale ona to tak jak